Technologie szerokopasmowe zmieniają percepcję usług, które mogą być dostarczane do użytkownika końcowego. Zmieniają też widzenie usług z punktu widzenia samorządów, z punktu widzenia instytucji centralnych. Ważne jest, żebyśmy widzieli korzyści płynące z technologii szerokopasmowych, bezprzewodowych technologii szerokopasmowych. To y, mobilność. Powszechna mobilność warunkuje to, że człowiek jest dostępny, że ma możliwość korzystania z aplikacji go otaczających. To bardzo istotne w aspekcie nowej perspektywy programowania środków unijnych. To, żebyśmy widzieli pożytek ze zbudowanej infrastruktury szerokopasmowej właśnie w tym, w tym okresie programowania. Technologie bezprzewodowe, szerokopasmowe to technologie ostatniej mili. Technologie radiowe dają nam możliwość przemieszczania się, bycia w ciągłym kontakcie. Nawet urzędnik w urzędzie, czy też lekarz, który pełni dyżur, a jest oceniany za swoją gotowość świadczenia pomocy, ma możliwość wglądu w rejestry, ma możliwość kontaktu z urzędem, ma możliwość analizy sytuacji zdalnej. Dzisiejsze technologie szerokopasmowe to duża przepustowość. To duża przepustowość rzędu trzydziestu, trzydziestu plus. W przypadku L T E mówimy o transferze sto pięćdziesiąt megabitów i siedemdziesiąt pięć megabitów na sekundę. To z kolei daje kolosalne możliwości dostępu nawet do szerokopasmowej transmisji danych, obrazu z kamer H D. Dzięki temu możemy analizować sytuację, która nas dotyczy, dotyczy wielu wątków życia społecznego. Myślę, że te technologie odegrają kluczową rolę w rozwoju aplikacji w niedalekiej przyszłości. Tym bardziej, że Unia Europejska rekomenduje technologię L T E jako jedyną radiową technologię do budowy sieci szerokopasmowej. Dzisiaj biznes ma do wyboru wiele technologii. Zazwyczaj koncentruje się na technologiach bazujących na I P. Środowisko I P jest również wspierane przez technologie transmisyjne, szerokopasmowe technologie transmisyjne. Dzięki temu dla biznesu, dla wsparcia aplikacji biznesowych, procesów biznesowych nic się w zasadzie nie zmienia. Zostaje ta sama logika działań, a do, do, dochodzą jeszcze plusy związane z mobilnością. Dzisiaj technologie bazujące na L T E, bazujące na aplikacjach L T E, takich jak L T E Trunking, mogą efektywnie wspierać środowiska rozproszone, tam gdzie dużo jest urządzeń znajdujących się w terenie, na przykład środowiska smart gridowe. To pieśń przyszłości w Polsce, ale to nie jest wydumany pomysł, to jest konieczność analizy danych pochodzących z liczników, konieczność interaktywnego oddziaływania na liczniki. Myślę, że biznes Ma duży, dużą korzyść z technologii bezprzewodowych. Bycie w kontakcie, skracanie procesów decyzyjnych to na pewno argumenty, które wpływają na zastosowanie technologii bezprzewodowych. Takie obszary jak energetyka, transport kolejowy, transport lotniczy, transport kołowy, przemysł wydobywczy, czy też rafinerie, czy nawet rozwiązania typowe dla przemysłu, jak rozproszona logistyka i skracanie łańcuchu dostaw, mają dużą, duże korzyści, oszczędność kosztów, czasu, no i możliwość analizy procesów w różnych miejscach, gdzie do tej pory było ograniczenie związane z infrastrukturą kablową.